Cześć! Nagrywam ten materiał, ponieważ co krok jestem pytany, czy będę w tym roku na Pyrkonie, a jeżeli tak, to z czym przyjeżdżam. W ciągu kilku minut dowiecie się wszystkiego. Mając do wyboru jedną z dwóch opcji, czyli albo prowadzę punkty programu, albo robię stoisko, wybrałem w tym roku stoisko. Prelekcje i sesja były rok temu, więc tym razem wszyscy będziemy dostępni w jednym miejscu. Czemu muszę wybrać? Ponieważ to za dużo do ogarnięcia dla mnie, mimo że jadę z pełną drużyną pomocników. Czas, który potrzebuję do przygotowania do Pyrkonu, jest nie do podwojenia. Skoro mój sklep będzie miał stoisko, z pewnością czeka Was na nim kilka atrakcji. Już śpieszę z wyjaśnieniami, co będzie dostępne. Przede wszystkim mój stały asortyment, czyli podręczniki RPG. Mam ich już całkiem sporo, także po angielsku, więc znajdziecie na pewno coś dla siebie. Oczywiście moje gadżety także będą z nami. Jeśli jeszcze nie macie bębenków, magazynków, wieży, podkładek, przepinek, koszulek, toreb, banknotów, monet, gazet, ksiąg mitów i moich kostek, to zapraszam. Jedzie ze mną także książka Niedopowiedziane historie BCU i najnowsza osadzona w niej gra, czyli Rada Pięciu. A skoro o niej mowa, będzie możliwość zdobycia kart premiowych do swoich talii, ale o tym później. Opcja zagrania będzie w Pyrkonowym Games Roomie, gdzie udostępniamy Radę Pięciu. To będzie także okazja, by po raz pierwszy na stoisku sięgnąć po Maniaka, zarówno najnowszy numer, jak i poprzedni, których zostało mi po około 80 egzemplarzy. Ale czy możliwe, że w ogóle nie wiecie, czym jest Maniak Baniaka? Maniak Baniaka to czasopismo wydawane od marca, gdzie redakcja i inni twórcy serwują artykuły o grach fabularnych i poradniki. To także fanfiki, fanarty i humor. W każdym numerze jest wywiad z postacią z moich sesji, krzyżówka i opowiadanie. To kilkadziesiąt stron skierowanych tylko do RPGowców, niekoniecznie wyłącznie moich widzów. Na stoisku będą dostępne 4 numery, z czego najnowszy, czerwcowy, powiększony, zawiera mój scenariusz RPGowy Ngangi Miami na podstawie mechaniki Blood and Bones. A skoro o niej mowa, to już w sprzedaży będzie starter B&B, który całkowicie pozwoli zagrać w moje publikowane przygody. Jest to podstawowa wersja mechaniki, zawiera kartę postaci, opis wszystkich jej elementów, testów, broni, pancerzy oraz mechanikę punktów wsparcia. Wystarczy do rozegrania przygody przez Bramy Śmierci, która także będzie miała swoją premierę na Pyrkonie. To opowieść o grupie śmiałków poszukujących kapłana Boga Śmierci, o którym słuch zaginął. Świetna zabawa na jeden lub dwa wieczory z przyjaciółmi. Macie gotowe postacie, pomoc dla graczy, nic tylko grać. To jednak nie wszystko, co dostaniecie u mnie w klimatach fantasy. Na stoisku będzie także książka Niedopowiedziane historie 2M3D. Jeśli nie zdążyliście dostać jej w przedsprzedaży, teraz będzie okazja do zakupu. A wiecie co w środku? To na nowości jak ilustracje i łącznie około 14 godzin dodatkowej rozrywki z kampanii o dwóch małych z trzema dużymi. Na stoisku będzie także powrót przemiłego konika morskiego, karcianki z kampanii 2M3D. Z dumą zapowiadam, że konika znajdziecie w tym roku na liście Pyrkon poleca Top 30 gier w Games Roomie. Zatem zapraszam tam, by zagrać, a na stoisku, by zakupić i zabrać do domu. Zaraz. Książka 2M3D? Konik morski na stoisku?
Który to rok? Stoisko to także miejsce, gdzie najczęściej będzie można nas spotkać, a mówiąc nas, mam na myśli mnie i moich graczy. Jadą ze mną NeMi, Karol, Lewy, Nikos, ale także pojawi się Kozi. I coś wam powiem. Zagadajcie do nich sympatycznie i poproście o kartę do Rady Pięciu. Każdy z nich będzie miał specjalne chromki ze swoimi postaciami. Przydadzą się w przyszłych turniejach. Każdy zakup na stoisku to kolekcjonerska karta do Rady Pięciu, ofiarowana wam z pełną miłością. Sami zadecydujecie, czy po niej pozostaniecie przy zdrowych zmysłach, czy popadniecie w obłęd. Na koniec coś jeszcze bardzo istotnego. Zgodnie z regulaminem Pyrkonu, będąc na stoisku, nie mogę rozdawać autografów. Dlatego jeśli widzicie mnie za ladą, nie proście mnie o podpisywanie czegokolwiek. Ale poza tym możemy rozmawiać, robić zdjęcia i cieszyć się z festiwalu Pyrkon, na który was bardzo serdecznie zapraszam. Do zobaczenia.